Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marta Trzcińska i jestem dyplomowaną fitoterapeutką. Dziś porozmawiamy sobie o problemach dermatologicznych. Zapraszam. Szanowni Państwo, problemy dermatologiczne to coś, z czym niemal każdy miał kiedyś do czynienia lub ma do czynienia po prostu na co dzień. I na pewno Państwo zauważyli, że pomimo tego, że problemy skórne nazywają się problemami dermatologicznymi, to dermatolodzy nie za bardzo sobie z tym tak naprawdę radzą. I e, ma to po prostu bezpośredni związek z tym, że oni nie wiedzą, jak sobie z tym poradzić i nie docierają do prawdziwego źródła problemu. E, dermatolodzy, e, jak to dermatolodzy, na problemy skórne przepisują maści steroidowe albo maści z antybiotykiem, czyli e, podchodzą do tematu. Skoro wysypka lub problem jest na skórze, to posmarujemy skórę i powinno zejść. Niestety albo nie schodzi, albo e, schodzi i za chwilę wraca. Dlaczego? Moi drodzy, dlatego, że niestety, ale wszystkie problemy dermatologiczne, wszystko to, co Wam e, objawia się, czy pojawia się na skórze, bez względu na to, czy mówimy o twarzy, czy o skórze po prostu e, rąk, dłoni, nóg, brzucha, e, wszędzie na Waszym ciele, to jest niestety problem wątroby. To jest problem zanieczyszczonej wątroby. I teraz e, niestety, ale e, wątroba ulega dysfunkcji poprzez e, zapchane i niewydolne jelita, czyli dochodzi nam już drugi organ. Poza wątrobą to są również jelita. I teraz dlaczego oczyszczanie wątroby nie ma żadnego sensu? Ano dlatego, że co z tego, że wy oczyścicie wątrobę, jak e, szambo <laughs> nadal będzie pełne. Wiecie, to tak samo jakbyście chcieli odetkać rurę, a do szamba już nic nie może więcej wlecieć. No to jak to chcecie w ogóle ogarnąć? Nie da się. E, dlatego, jeśli są jakieś wysypki skórne, Należy do problemu podejść najpierw od strony jelit, a jelita to jest nasz układ pokarmowy. To jest wszystko to, co jemy. To jest, to są funkcje przetworzenia i przerobienia żywności, nie tylko przez żołądek, ale również przez trzustkę, przez woreczek żółciowy. E, dlatego, e, a dlaczego przez, e, wiadomo, że żołądek e, rozkłada nam e, białka. Następnie trzustka rozkłada węglowodany, woreczek żółciowy rozkłada tłuszcze. Tak, chodzi tutaj nie o to, że same te organy to robią, tylko chodzi o funkcję enzymów, jakie one wydzielają. I teraz, jeśli któryś z tych organów ma zaburzoną swoją funkcję z jakiegoś powodu, to niestety, ale układ pokarmowy nie pracuje Wam prawidłowo, a więc pokarm, który zjadacie, nie jest rozkładany prawidłowo. A za to, za, za czym to, co za tym idzie? Idzie za tym to, że ten nierozłożony pokarm wprowadza po pewnym czasie zastoje w Waszych jelitach. I teraz nie mówimy tu już tylko o jelicie grubym, ale również o jelicie cienkim. I im więcej jest tych złogów i zastojów wywołanych nieodpowiednim sposobem, yy, może no i sposobem, nieodpowiednim sposobem odżywiania, ale również zaburzeniami trawienia, tym następują coraz to bardziej, yy, coraz to bardziej poważne i głębokie choroby. I tak, skrajnym zanieczyszczeniem jelit jest chociażby astma oskrzelowa. Dlaczego? Dlatego, że e, jelito grube jest powiązane z płucami. I teraz zanieczyszczenie jelita grubego wpływa również na jakość waszego oddechu. E, płuca to również e, zamartwianie się, lęk o przyszłość i to są od, to są od razu te wszystkie, to są od razu te wszystkie kompleksowo wymienione emocje. A więc e, wszystko to, co wiąże się ze strachem na przyszłość, e, o przyszłość, to są, to są właśnie, e, to są właśnie płuca, e, które mogą przestać funkcjonować lub funkcjonować nieprawidłowo poprzez zanieczyszczone jelito. I teraz wszystkie toksyny z jelita grubego, e, z zalegających tam niestrawionych resztek pokarmowych i mas kałowych, w których kłębią się grzyby, pierwotniaki i inne pasożyty, Obciąża tymi toksynami po prostu wątrobę, która nie będąc w stanie filtrować krwi e, i tych wszystkich toksyn, wypuszcza tą brudną krew do naszych żył. I tu dochodzi już do zanieczyszczenia układu krążenia, a więc różnego rodzaju problemy związane z układem krążenia, nieprawidłowe funkcjonowanie serca, czy nieprawidłowe bicie serca. Mogą to być różnego rodzaju problemy związane z ciśnieniem, najczęściej nadciśnienie, miażdżyca, co jeszcze? No wszystko to, co nam się wiąże po prostu z krwią, z układem krążenia. Mogą to być żylaki, e, mogą to być problemy ze skupieniem się, z myśleniem, mogą to być oczywiście problemy z tym, że nic nam się nie chce, że nie wykonujemy swoich obowiązków, że nie robimy tego, co powinniśmy. E, no tak naprawdę tych objawów może być naprawdę bardzo, bardzo dużo. A proszę zwrócić uwagę, że ja gadam już chyba z dziesięć minut, a zaczęliśmy od wysypek. A więc, jak sądzicie? Ja jeszcze oczywiście nie skończyłam, bo mogłabym tak gadać jeszcze przez dwadzieścia minut i pokazać Wam, jak mocno, jak bardzo powiązane są organy w naszym organizmie, ale e, wróćmy do sedna problemu. Czy sądzicie, że biorąc pod uwagę poziom skomplikowania funkcjonowania naszego organizmu i to, skąd biorą się tak naprawdę te wysypki i problemy skórne, czy można to wyleczyć smarując maścią? Czy raczej należałoby zabrać się za ten problem od wewnątrz? I zostawiam Was w tej konsternacji. Przemyślcie tą sprawę, jeśli macie problemy skórne i zastanówcie się nad tym, jak Wy chcielibyście załatwić Wasz problem, bo gwarantuję, że magiczna pigułka nie istnieje, a uzdrowić się możecie tylko i wyłącznie dzięki podejmowaniu e, konkretnych, dobrych dla siebie decyzji. Do zobaczenia.